Cześć, witam Was w kolejnym wiślackim kąciku. Dzisiaj, moi drodzy, chciałbym z Wami porozmawiać na temat wczoraj rozegranego meczu pomiędzy Wisłą Kraków a Wisłą Płock. Moi drodzy, no cóż, Wisełka przegrała ten mecz 3-2 po błędach, przepraszam, 1-3-1, po błędach w obronie, po błędach bramkarza. I tak naprawdę, moi drodzy, może czas zastanowić się, czy jednak naprawdę nie warto zmienić bramkarza. Tutaj absolutnie nie chcę, żeby ktoś nie pomyślał, że chcę tutaj Patryka Letkiewicza grillować, bo nie chcę. Jest to młody chłopak, ale to już jest któryś mecz z kolei, kiedy popełnia błędy, więc naprawdę uważam, że zmiana w bramce dobrze by zrobiła. Po prostu trzeba usiąść, porozmawiać z nim. To jest młody zawodnik, porozmawiać, wytłumaczyć, dać mu ten czas na przemyślenia, nie wystawiać go na siłę do bramki, bo te błędy u niego po prostu się powtarzają. Jeżeli coś się, samo popełnienie błędu nie jest problemem. Problemem jest to, kiedy te błędy się właśnie nawarstwiają, kiedy te błędy występują po raz kolejny, po raz wtóry. I tutaj to dla mnie też nie jest argumentem to, że akurat Patryk jest młodzieżowcem, a my musimy wystawić, moi drodzy, młodzieżowca. Dla mnie tak nie jest. Ja uważam, że pomimo, że Patryk Letkiewicz jest młodzieżowcem, to jednak należy też wyciągnąć wnioski z tego, co się dzieje. Wczorajszy mecz ogólnie 30 tysięcy ludzi, wspaniała atmosfera, jak to zwykle. Naprawdę cała wiślacka brać tutaj dojeżdża, nie dojeżdża, nie dojechała wczoraj drużyna. Angel Rodado, najlepszy strzelec, zdobywa oczywiście bramkę z rzutu karnego. Jest 1-0, ale cóż z tego, kiedy za chwilę tracimy bramkę i to Po błędzie Letkiewicza, no tutaj nie będę tego ukrywał, błąd bramkarza, piłka przechodzi mu pod brzuchem. Jak dla mnie jest to katastrofa. Takich bramek nie powinna Wisła tracić, przepraszam. No a potem drugą bramkę wszyscy widzieliśmy, gdzie Bartek Jaroch próbuje wyprowadzić piłkę, no i trafia w nogi <laughs> Sekulskiego. No wiecie co, no to jest cyrk, no jeśli nie potrafisz czegoś robić, to nie rób tego. Ja też nieraz tłumaczyłem to swoim zawodnikom, jeśli czegoś nie umiesz, nie rób, zrób to, co potrafisz najlepiej. Jeśli nie umiesz dryblować, to nie drybluj, zagraj do kolegi, wyjdź na pozycję, stwórz linię podania i wtedy też można wyjść. Po drugie, Jaroch miał tyle czasu, że mógł spokojnie tą piłkę rozegrać, zagrać ją, nie wiem, po linii nawet do Baeny, który też nie grał wielkiego meczu oczywiście, ale przynajmniej by tą piłkę pewnie gdzieś tam przytrzymał, poprzepychał się troszeczkę z tymi obrońcami. No mógł tysiące innych rozwiązań zrobić, a wybrał najgorsze rozwiązanie z możliwych. Ta porażka jest bolesna dlatego, że była ona przy pełnych trybunach, przy całym stadionie. Po tych 6 meczach bez porażki, kiedy uwierzyliśmy w to, że jeszcze jest szansa na zajęcie trzeciego miejsca, w tym momencie musimy zacząć oglądać się za siebie. Na nasze szczęście wczoraj przegrał też Górnik Łęczna z drużyną Pogoni Siedlce, bo tak już Górnik by był praktycznie bardzo, bardzo blisko Wisły. Teraz musimy liczyć na to, co zrobią przeciwnicy w tej kolejce. No, Znicz Pruszków będzie u siebie podejmował GKS Tychy, który jest w megaformie i zobaczymy, jakim wynikiem to spotkanie się zakończy, ale weźmy też pod uwagę to, że za tydzień wyjeżdżamy na bardzo trudny teren do Tychów. No i jeżeli w Tychach będziemy tak grali jak tutaj w obronie i z takimi błędami bramkarza, to nie wróży nic dobrego, a co za tym idzie, może naprawdę zacząć, może ta sytuacja spowodować, jeżeli byśmy tam przegrali, może to będzie mogło to spowodować to, że za chwileczkę znajdziemy się poza strefą spadkową, moi drodzy, poza strefą barażową, przepraszam, moi drodzy, i to będzie już naprawdę niedobrze. A więc teraz jest ten ostatni dzwonek według mnie, aby dokonać zmian, aby dokonać analizy występu. Znowu tutaj trener Jop poszedł w to, że wystawił Łukasza Zwolińskiego i Angela Rodado. Fakt faktem jest, że ta para swego czasu bardzo dobrze funkcjonowała. Teraz Łukasz jest bez formy. On wprawdzie wczoraj próbował coś uderzać, nie wychodziło, jak zwykle nie wpadało.
I niestety wystawianie w tym momencie takiej pary chyba nie bardzo miało to sens. Być może trzeba było zostawić Angela Rodado zamiast Jesusa Alvaro, który też nie spisywał się jakoś rewelacyjnie w ostatnich meczach, może by trzeba było dać szansę Olivierowi Sukiennickiemu. No ale dobra, takie są wybory trenera. Trener jest bliżej z drużyną, trener widzi drużynę na treningach, więc uważam, że to były jego decyzje, które się nie obroniły według mnie, które się nie obroniły. Tak samo uważam, że tutaj Patryk powinien sobie usiąść, bo na ławce i w jego miejsce wejść albo Broda, albo Ciczkan, bo mi się wydaje, że ten chłopak nie trzyma ciśnienia. W ogóle zaczynam się zastanawiać, tak jak tutaj zadałem pytanie, czy ta drużyna ogólnie trzyma ciśnienie, bo zbliżamy się do tej końcowej fazy, tej bardzo ważnej, najważniejszej w tym momencie. No i jeśli chcemy się utrzymać w barażach, na tych miejscach barażowych, to naprawdę no, znowu wygląda na to, że te mecze, które no, powinniśmy wygrać, bo wczoraj wcale Wisła Płock nie grała rewelacyjnej piłki, ale po prostu <laughs> skontrowała nas tak jak Inter Barcelona. Oczywiście nie bierzemy pod uwagę tego, nie porównujmy oczywiście <laughs> tych dwóch klubów, ale faktycznie tak możemy troszeczkę porównać, bo ja je porównuję dlatego, że po prostu no, było to podobne. My żeśmy grali praktycznie większość spotkania, tak, bo to mówią statystyki, na poziomie, na połowie przeciwnika, mieliśmy większe posiadanie, jak zwykle było wymienianych milion podań, to jednak, moi drodzy, drużyna płocka co kontrę, oczywiście przy błędach naszej obrony, wykorzystywała te wszystkie <laughs> błędy i w sumie oddała chyba 3 albo 4 strzały, z czego padły 3 bramki, <laughs> więc no, skuteczność na poziomie Interu, który właśnie też podobnie grał z Barceloną. I moi drodzy, no naprawdę nie tego pewnie się wszyscy w Krakowie spodziewali w tym meczu. No, oczywiście nikt nie mówił, że to będzie łatwe zwycięstwo, bo Płocczanie są też w czubie tabeli, ale wczoraj wcale dobrego meczu nie grali i to najgorzej boli, że przeciwnik zagrał przeciętnie, a my nie potrafimy tego wykorzystać. Znowu problem ze skutecznością, znowu zaczęły się dośrodkowania w to pole karne, które nie przynosiły kompletnie niczego, raczej były to piłki stracone przez naszych zawodników.
No i no mówię, szkoda, szkoda tego meczu, naprawdę bardzo szkoda, tylko że teraz znowu to ciśnienie będzie jeszcze większe, bo wyjazd do GKS-u Tychy, moi drodzy, to będzie mecz już nie za 3, a za 6 punktów. Jeżeli Tyszanie zwyciężą na wyjeździe w Pruszkowie, to przybliżą się i to bardzo się przybliżą do strefy barażowej, a są na fali. Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie w Pruszkowie i według mnie to musimy życzyć Zniczowi w tym momencie zwycięstwa. To by było najlepsze rozwiązanie, ale mimo wszystko i tak za tydzień trzeba będzie pojechać do Tych i tam w Tychach trzeba zagrać o klasę lepiej niż tutaj, trzeba być skutecznym, a tego mi zabrakło. Zabrakło mi pomysłu, zabrakło mi tutaj tak, przy ataku pozycyjnym nie można rozgrywać ataku pozycyjnego na stojąco, bo to w ogóle nie ma najmniejszego sensu. Jest to po prostu tylko tracenie czasu i w takim tempie nie da się tak grać, trzeba przyspieszyć, trzeba zagrać więcej podań, zagrać więcej piłek na jedno podanie, większego ruchu trzeba wykonywać jak pomocnicy. Tak samo no wczoraj akurat też nie za dobry mecz grał Kacper Duda, no ale okej, każdemu się zdarza słabsze spotkanie. Dopiero po wejściu Marka Poletanowicza zaczęło się coś ciekawego dziać, no ale i tak nie udało nam się tego meczu dociągnąć, już ani wyrównać, a na koniec jeszcze Płocczanie dobili naszą drużynę, która grała beznadziejnie przede wszystkim w obronie. No i cóż, trzeba wyciągnąć z tego wnioski. Trzeba naprawdę się głęboko zastanowić, jak rozegrać tą końcówkę sezonu, czy z Letkiewiczem w bramce, czy może jednak dać Patrykowi odpocząć, postawić tutaj na bramkarza bardziej doświadczonego, a mamy jeszcze i Cziczkana, mamy Kamila Brodę. Ja wiem, że Kamil ostatnio też wpuścił bramki w rezerwach, ale to się zdarza każdemu bramkarzowi, nie ma tak, żeby po prostu bramkarze grali bezbłędnie. To też nie widziałem tego meczu rezerw, więc nie chcę się na ten temat wypowiedzieć, czy to były jego błędy, czy to były też błędy obrony, bo to, że ktoś puszcza bramki, to są dwa punkty widzenia. Ja zawsze staram się patrzeć na to też, jak grają obrońcy, bo nie za każdą bramkę trzeba obwinić bramkarza, bo jeśli obrona gra słabo, to bramkarz ma bardzo trudne zadanie, więc tutaj nie widziałem tego meczu, nie chcę się wypowiadać, no ale wydaje mi się, że Kamil Broda ma większe doświadczenie, czy Cziczkan, i że to oni powinni bronić w tych końcowych meczach, żebyśmy nie zawalili tego sezonu, bo wtedy będzie naprawdę rozpacz, wtedy będzie naprawdę bardzo trudna sytuacja. Ona tak wcale nie jest taka kolorowa, jakby się mogło wydawać.
W Wiśle wiemy, że te długi są i te długi będą jeszcze większe. Jeżeli nie awansuje Wisła, to też tutaj prezes Królewski musi się zastanowić, co zrobić później, prawda? Jak to później połączyć, ponieważ no, myślę, że z tej drużyny no, na pewno kilka odejść by było. Na pewno odszedłby Angel Rodado, bo myślę, że straciłby wtedy, pomimo że sam Rodado twierdzi, że bardzo dobrze mu się tu mieszka, że wspaniale mu się żyje w Krakowie. Ja go rozumiem, ale wcale nie zdziwiłbym się, gdyby po prostu no, nie chciał już podpisać następnego kontraktu, nie chciałby zostać na następny sezon w Betclic pierwszej lidze, ponieważ on tą ligę przerasta. No a nie możemy liczyć w kółko tylko na to, że Angel Rodado nas przez tą Betclic pierwszą ligę przeprowadzi. Tu musi działać cała drużyna na to pracować, a tak wyglądało wczoraj, jakby ta drużyna nie trzymała ciśnienia. Wiecie, w piłce nie dostaje się przede wszystkim punktów za styl. To nie skoki narciarskie. Tu trzeba grać tak, trzeba być skutecznym, trzeba grać szczelnie w obronie, a nam tego brakuje. Z tą skutecznością Wisła ma duży problem ostatnio. Oczywiście były mecze, gdzie tam wygraliśmy wyżej, ale większość tych meczy, widzicie ostatnio, to są mecze, w których nie zdobywaliśmy jakiejś wielkiej ilości bramek, czyli ten problem gdzieś istnieje. Martwi mnie ta sytuacja, mam nadzieję, że wyjdziemy z tego i że w następnym meczu w Tychach Wisła będzie grała lepiej. Myślę, że tam też ten mecz, no, zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Nie chcę dzisiaj tego przewidywać, ale że wygramy, że wciąż będziemy w tych barażach. No, ale tak jak mówię, ta sytuacja może być coraz cięższa. Co do tych baraży, to tak jak to też wiecie, mam swoje przemyślenia. Nie udało się raz, nie wiadomo jak będzie teraz. Zobaczymy, ale najpierw do tych baraży trzeba się dokulać, bo jeszcze tych meczy kilka zostało, prawda? Bo jeszcze kilka tych spotkań zostało i najpierw trzeba się utrzymać w tej strefie barażowej, żeby nie było tak, że znowu z tej strefy barażowej wylecimy I wtedy będzie wielkie, wielkie rozczarowanie, bo po wczorajszym meczu już widać, jak zareagowała po prostu społeczność kibiców Wisły na ten mecz i wcale się nie dziwię, każdy z nas ma prawo być wściekły na drużynę za to spotkanie, za to, jakie błędy popełniamy w obronie. Ja już nieraz o tym mówiłem, że ta obrona jest tak naprawdę do wymiany, że tam trzeba wiele, oprócz chyba Mikulca, który gra na dobrym poziomie, na solidnym poziomie i to jest jedyny chłop, który w tej obronie się nadaje. Alan Uryga oczywiście jako kapitan nie odmawiam mu woli walki, bo Alan chce walczyć za Wisłę i gra stara się, ale też tych błędów jest za dużo. Igor Łasicki też nie dojechał, Biedrzycki słabiutki. Wczoraj Jaroch też, no to też nie jest jakiś rewelacyjny grajek, chociaż wydawało się, że ostatnie mecze Bartka Jarocha były takie, no przynajmniej w miarę solidne, może nie jakieś rewelacyjne, ale coś tam dawał ten zawodnik. No teraz tu też na tej prawej stronie by się też przydał zmiennik, ale go nie mamy, więc pewnie Jaroch będzie musiał grać, no ale zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Ja w każdym razie dałem odpocząć w następnym spotkaniu Patrykowi Letkiewiczowi. Po prostu nie chcę, żeby było tak, bo już po nim posypał się bardzo duży hejt. Ja się nie dziwię tej wściekłości za tą bramkę, no bo to, wiecie, takim, mówiąc językiem takim brzydkim, to była szmata. Nie może bramkarz popełnić takiego błędu, że mu kurwa piłka przechodzi pod brzuchem, no to są jakieś jaja. To piłkę ma złapać, a nie na tym poziomie tutaj. I nie bawmy się w to, że jeśli musi być młodzieżowiec, to w składzie to musi być akurat bramkarz, bo naprawdę tu już nawet nie chodzi, bo jeżeli będziemy wystawiali Patryka, jeżeli on będzie popełniał dalej te błędy, a myślę, że ciśnienie będzie na nim coraz większe i on po prostu może z tego stresu też, bo ja nie mówię, że mu brak umiejętności, ale z tego stresu ten chłopak może tego nie unieść i popełni jeszcze w meczu na przykład z takim GKS-em Tychy jakieś błędy i wiecie, i ten hejt będzie jeszcze większy na niego i szkoda tylko chłopaka marnować, niech on sobie na razie by, ja gdybym był trenerem, ja bym podjął taką decyzję, porozmawiał z nim otwarcie, posadził go na ławce, postawiłbym na któregoś z bramkarzy bardziej doświadczonych, a później Po prostu później bym po prostu sobie dopasował, no później dawałbym mu jeszcze szansę, ale akurat no nie w tym takim właśnie bardzo ważnym teraz momencie sezonu, kiedy walczymy. Oczywiście no w obronie nie mamy za wielu wyborów, tam też niewiele może zmienić, bo nawet jakbyśmy chcieli zamienić Bartka Jarocha, to mamy tylko kogo? Dawida Szota. Możemy tylko wstawić Dawida Szota na prawą stronę. No, w środku możemy postawić na kogo? No wiadomo, nie ma Józka Koleja, też nie wiadomo, w jakiej Józek jest formie po tej kontuzji. Także no zobaczymy jak to będzie, ale myślę, że łatwo nie będzie, że będzie naprawdę może być ciężko. Mam jednak też wiara umiera ostatnia i nie chciałbym następnego zmarnowanego sezonu. Naprawdę nie chciałbym znowu, żebyśmy musieli grać kolejny sezon, czyli już czwarty, znowu w Betclic pierwszej lidze, a czasami, no a niestety może się tak zdarzyć. Chciałbym tego awansu, mam nadzieję, że nasi zawodnicy też tego chcą, chociaż niektórzy mówią, że im jest dobrze w Betclic pierwszej lidze. No ja myślę, że no, kibice, przede wszystkim społeczność kibicowska Wisły nie zasługuje na tą Betclic pierwszą ligę i że zawodnicy powinni wziąć to pod uwagę, bo jeżeli mamy znowu wylecieć, nie wiem, czy ze strefy barażowej, czy przegrać baraże i później będzie przepraszamy, bo mieliśmy zrobić to, a nie zrobiliśmy. Wiecie, to są takie oklepane rzeczy, które powtarzają za każdym razem zawodnicy. Nie chciałbym czegoś takiego słuchać. Chcę awansu. Myślę, że tutaj trener Jop powinien wyciągnąć wnioski. Nie ma się co czarować. Nie można grać Letkiewiczem w tej bramce. On po prostu tego nie uniesie i to widać. Jemu jest z meczu na mecz coraz trudniej dać chłopakowi odpocząć. Nie mówię, żeby go absolutnie skreślać w tym klubie, bo to jest chłopak, który ma potencjał, który może być jeszcze świetnym bramkarzem, który powinien jak najbardziej dostawać swoje szanse, ale nie na ten moment. To nie jest moment tutaj na to, żeby te błędy się, żeby on miał czas na popełnianie tych błędów, bo te błędy mogą nas drogo kosztować. Tym bardziej mówię, że następny mecz jest z Tychami. Drużyna, która te błędy też wykorzysta, bo dopóki grasz z drużynami tymi słabszymi, to gdzieś te błędy jeszcze można zatuszować, bo nie są tak dobrzy napastnicy, mogą czegoś nie nie wykorzystać, a tutaj w lepszych drużynach już jednak wykorzystajmy. Gdybyśmy weszli, wyobraźcie sobie taką sytuację, że w tym składem wchodzimy do PKO Ekstraklasy i uwierzcie, żebyśmy walczyli tam o utrzymanie. Naprawdę. Z przodu by to pewnie jakoś wyglądało, ale z tyłu, z tą obroną byłaby tragedia. Byłaby tragedia, mówię wam szczerze, to jest moje zdanie, wy możecie mieć inną opinię, ale z tą obroną mielibyśmy duży, duży horyzontalny problem. Oczywiście zdarzałyby się nam mecze, w których Wisła zagrałaby świetnie i pewnie byśmy nie jedną drużynę z tej PKO Ekstraklasy ograli, bo tam też powiedzmy sobie są drużyny, z którymi można wygrywać, ale no, musimy wzmocnić tą obronę, ale o tym się już mówiło, nie wiem dlaczego nie sprowadzono obrońców do Wisły w przerwie zimowej. Ja rozumiem, że są finansowe problemy, ale o tym się mówiło już głośno i to nie tylko ja mówiłem, zresztą mój głos tam pewnie gdzieś tam w Krakowie no, u pana Królewskiego nie jest słyszalny, ale o tym mówił i pan Bartek Karcz, którego pozdrawiam, i pan Ryszka, którego również pozdrawiam. Ludzie, których głos jest bardziej słyszalny od mojego oczywiście. No i oni o tym też mówili, że potrzeba tutaj wzmocnień w obronie, tak? No a tego nie zrobiono. Zobaczymy, jak się ta runda, najpierw poczekajmy do końca rundy, miejmy nadzieję, że utrzymamy się na miejscach barażowych i że w tych barażach będzie dobrze. Jedno, co bym chciał jeszcze takie, żeby nas wszystkich podnieść na duchu, co chciałbym powiedzieć, to zauważcie, że ostatnie drużyny, które kończyły sezon wyżej, czyli na tych miejscach 3-4, wcale nie awansowały, tak? No, jednym przykładem jest nasza Wisła, która przegrała baraże. Drugim przykładem jest Gdynia, która również w tamtym sezonie przegrała swoje baraże, pomimo że grała dwa mecze u siebie, więc możemy się tym troszeczkę, moi drodzy, pocieszyć. Tyle ode mnie po tym meczu, który zepsuł mi humor, ale nie chcę tylko narzekać. Wierzę w drużynę, wierzę, że trener Jop w końcu wyciągnie wnioski i że doczłapiemy, może być nawet tak, doczłapiemy się do tych baraży, a w tych barażach w końcu Wisła zagra dobrze i awansujemy do tej PKO Ekstraklasy. Do końca będę w to wierzył, jeżeli nie, no to będzie następny zmarnowany sezon. Tylko tak jak mówię, trzeba wyciągnąć wnioski, trzeba dać odpocząć Patrykowi Letkiewiczowi i to nie dlatego, że ma małe umiejętności, tylko dlatego, że tych błędów jest za dużo.
I zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Ja <laughs> zapraszam oczywiście do subów kanału Marko Polska Piłka. Oczywiście zapraszam Was do łapek w górę na kanale Marko Polska Piłka, aby ten filmik się rozszedł. Mam nadzieję, że było ciekawie. Proszę też Was oczywiście o komentarze pod tym filmikiem i podzielcie się swoimi opiniami, co Wy myślicie na temat tego wczorajszego meczu, ale też na temat naszych szans na awans do PKO Ekstraklasy. Ja ze swojej strony Wam dziękuję. Ja nazywam się Marko, a to mój kanał Marko Polska Piłka.